Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Ja reprezentuję Ruch Obrony Granic, który nie tylko broni granic tych zewnętrznych, ale broni również tych wewnętrznych, szczególnie w kwestii migracyjnej. No tutaj byliśmy zaangażowani od początku w te spory tutaj z, z politykami samorządowymi, którzy do tej pory nie chcieli, nie chcieli wsłuchać się w głos mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego, ale nie chcieli się wsłuchać również w głos obywateli polskich w całej Polsce, którzy co do zasady nie chcą masowej imigracji. Ponad prawie jedenaście milionów Polaków wypowiedziało się w referendum, że nie chce masowej imigracji. Większość Polaków w badaniach, w sondażach przeprowadzonych, około siedemdziesiąt pięć procent mówi również stanowcze nie migracji. I dzisiaj w sytuacji takiej no, cynicznie uprawianej polityki na poziomie samorządowym w Piotrkowie Trybunalskim, również od samego początku byliśmy zaangażowani w to, żeby wziąć udział czy wesprzeć Piotrkowian w tym działaniu referendalnym, dlatego że, proszę Państwa, tych ludzi, którzy działają na szkodę naszych rodzin, na szkodę naszych bliskich, na szkodę naszego narodu, po prostu politycznie taczkami trzeba wywieźć z tego, z tego budynku. Musimy doprowadzić do sytuacji następującej, takiej, w której mieszkańcy Piotrkowa Trybunalskiego tłumnie pójdą na referendum i pokażą nie tylko tutaj mieszkańcom, ale pokażą mieszkańcom, obywatelom w całej Polsce, że polityka prowadzona Na, na to, żeby wspierać masową migrację, poniesie dotkliwie, dotkliwe szkody. Dlatego ja dzisiaj tutaj ze swojej strony, ze strony kolegów, koleżanek z Ruchu Obrony Granic gwarantuję, że będziemy wspierali to referendum, że będziemy pomagali zbierać podpisy, że będziemy brali udział w akcji referendalnej, dlatego że planujemy przeprowadzenie czy wsparcie do takiego, tego typu działań referendalnych w całej Polsce, w tych, w tych samorządach, które dzisiaj tutaj próbują współpracować z władzą centralną, z Donaldem Tuskiem, z Rafałem Trzaskowskim, po to, żeby sprowadzać tutaj tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy, a potem pewnie i miliony obcych kulturowo migrantów. Nie pozwolimy na to, żeby ktoś odbierał nam bezpieczeństwo. Nie pozwolimy na to, żeby ktoś odbierał bezpieczeństwo naszym rodzinom, naszym żonom, naszym, naszym matkom, naszym córkom i naszym dzieciom. To nie jest zabawa. Chciałbym, żeby politycy Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej zdali sobie z tego sprawę, że te działania związane z obroną Polski przed migracją, z działaniami Ruchu Obrony Granic doprowadzą do kompletnego upadku tej, tej władzy.
Tu dzisiaj z tego miejsca również mówię do wszystkich tych, którzy oglądają nas w całej Polsce. Pamiętajcie Państwo, jeśli potrzebujecie naszej pomocy, jeśli potrzebujecie naszego wsparcia, to zachęcamy do kontaktu, będziemy się z wami kontaktowali, będziemy pomagali tak jak tutaj w Piotrkowie Trybunalskim. Piotrków jest dzisiaj najważniejszy. Piotrków dzisiaj staje się pewną stolicą Polski oporu wobec masowej imigracji. I Piotrków już niedługo zwycięży i za nim pójdą kolejne miasta, kolejne, kolejne gminy i kolejne powiaty. Naprawdę zwyciężymy, proszę Państwa. Wierzę głęboko w to, że możemy zatrzymać masową imigrację i nie będziemy popełniali tych samych błędów, które były popełnione na zachodzie Europy czy w Skandynawii. Dziękuję bardzo.
Migracja, Piotrków Trybunalski.